szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do jednego z najlepszych ośrodków medycznych na świecie, Mayo Clinic, trafiła młoda kobieta w stanie krytycznym. Jej narządy wewnętrzne gwałtownie odmawiały posłuszeństwa, ciało było odwodnione, temperatura niestabilnie skakała. Lekarze, mimo podjęcia środków nadzwyczajnych, nie mogli zatrzymać tego procesu. Betty Bowman, odnosząca sukcesy farmaceutka, zawsze dbająca o swoje zdrowie, nagle znalazła się na granicy życia i śmierci. Jej koledzy byli w szoku. Jeszcze wczoraj była pełna sił, a dzisiaj lekarze desperacko próbowali ją uratować, nie rozumiejąc, z czym mają do czynienia. Kolejne diagnozy były wykluczane, analizy nie dawały jasnych odpowiedzi, a stan gwałtownie się pogarszał. Co mogło tak szybko zniszczyć organizm młodej, zdrowej kobiety? Medycy szukali wyjaśnień, ale wkrótce zrozumieli. Sprawa nie dotyczyła choroby. Betty Bowman urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w stanie Kansas. Dorastała w porządnej rodzinie, gdzie ceniono pracowitość, uczciwość i troskę o siebie nawzajem. Od dzieciństwa wykazywała determinację, powagę i gotowość do ciężkiej pracy, by osiągnąć swoje cele. W szkole łatwo przyswajała nauki ścisłe, ale szczególnie zainteresowała się biologią i chemią. Po ukończeniu szkoły dostała się na uniwersytet na wydział farmaceutyczny. Tam dziewczyna wyróżniła się jako jedna z najlepszych studentek. W przeciwieństwie do wielu, którzy po prostu uczyli się teorii, Betty szczerze interesowała się procesami medycznymi, związkami chemicznymi i tym, jak leki oddziałują na organizm. Po ukończeniu studiów zaczęła budować karierę. Najpierw pracowała w aptece, później dostała posadę w placówce medycznej, gdzie szybko zdobyła szacunek kolegów. Conor Bowman urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, również w Kansas. Jego dzieciństwo było inne. Dorastał jako egocentryczny, wyrachowany, potrafił manipulować ludźmi i osiągać swoje cele. W przeciwieństwie do Betty, nigdy nie dążył do ideałów pracowitości i uczciwości. Przeciwnie, szukał sposobów na minimalizowanie wysiłku, ale przy tym na osiąganie maksymalnych korzyści. W szkole nie wyróżniał się szczególnymi osiągnięciami, ale posiadał charyzmę i pomysłowość, co pomogło mu wychodzić cało z trudnych sytuacji. Conor zawsze wiedział, jak podobać się odpowiednim ludziom i jak przedstawić się w korzystnym świetle.
Wybierając kierunek farmaceutyczny, dostał się na ten sam uniwersytet co Betty. Jednak jego zainteresowanie medycyną było inne. W przeciwieństwie do kolegów z roku, nie dążył do pomocy ludziom, a raczej studiował farmakologię z punktu widzenia możliwości wpływania na organizm. Później zdecydował się kontynuować edukację, zapisując się na program medyczny, aby zyskać więcej perspektyw i podnieść swój status. Betty i Conor poznali się podczas studiów. Mimo oczywistych różnic charakterów, nawiązali relacje. Betty widziała w nim inteligentnego, ambitnego człowieka, a Conor rozumiał, że przy niej będzie mógł uzyskać pewne korzyści. Para pobrała się w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Po kilku miesiącach Betty otrzymała propozycję pracy w jednej z najbardziej prestiżowych klinik na świecie, Mayo Clinic, i para przeprowadziła się do Minnesoty. Był to znaczący krok w jej karierze, ale dla Conora oznaczało to coś innego. Znalazł się w cieniu odnoszącej sukcesy żony. W tym czasie wciąż studiował, a wszystkie kwestie finansowe spoczywały na barkach Betty. Zapewniała im mieszkanie, płaciła za edukację męża i pokrywała wydatki domowe. Conor nie pracował, całkowicie zależał od żony i przyzwyczajał się do takiego stanu rzeczy. Z czasem ich relacja zaczęła się zmieniać. Betty zaangażowała się w pracę, poszerzyła krąg znajomych i odniosła sukces w środowisku zawodowym. Conor natomiast, będąc w pozycji zależnego małżonka, zaczął czuć się niezadowolony. Na zewnątrz wyglądali jak para odnosząca sukcesy, ale w ich relacji stopniowo narastało napięcie. Na pewnym etapie zdecydowali się ustalić określone zasady. Para przeszła na format otwartych relacji. Przy tym umówili się, że nie powinni żywić romantycznych uczuć do partnerów na boku, a takie związki są dopuszczalne tylko na poziomie fizycznym. Jednak z czasem stało się jasne, że ta umowa została złamana. Betty zaczęła podejrzewać, że Conor nawiązał nie tylko przypadkowy kontakt, ale ma kobietę, do której żywi uczucia. Kiedy ustaliła wszystkie okoliczności, jej przypuszczenia się potwierdziły. To nie była zwykła zdrada, ale prawdziwe zakochanie. Ten fakt był dla niej decydujący. Betty otwarcie oświadczyła, że chce rozwodu. Dla niej była to logiczna decyzja, ale dla Conora oznaczała utratę komfortu, stabilności finansowej i korzystnej pozycji. Rozumiał, że po rozwodzie będzie musiał zaczynać wszystko od nowa, a jego długi i zobowiązania zostaną z nim. Rozwód nie wchodził w jego plany. Szukał rozwiązania, które pozwoliłoby mu zachować nie tylko wolność, ale i pieniądze. dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Betty Bowman znajdowała się w swoim domu w Rochester, stan Minnesota. Zaprosiła do siebie bliską przyjaciółkę, aby wspólnie spędzić wieczór, porozmawiać i oderwać się od codziennej pracy.
Dawno się nie widziały, a nadchodzące spotkanie cieszyło je obie. Conor również był w domu, ale rzadko brał udział w takich spotkaniach. Zwykle trzymał się z boku, nie wykazywał zainteresowania rozmowami żony z przyjaciółmi i wolał spędzać czas, zajmując się swoimi sprawami. Jednak tego dnia zachowywał się inaczej. W pewnym momencie zupełnie nieoczekiwanie zaproponował przygotowanie koktajlu. Dla Betty było to dziwne. Conor nigdy nie zajmował się gotowaniem, nie wykazywał troski o jej odżywianie, nie robił nic podobnego. Zwykle wszystkie sprawy domowe spadały na jej barki, a taka inicjatywa wyglądała podejrzanie. Conor udał się do kuchni, wziął potrzebne składniki i zaczął przygotowywać napój. Betty nie przywiązywała do tego wagi, choć wewnętrzny głos podpowiadał jej, że w zachowaniu męża pojawiło się coś niezwykłego. Po kilku minutach przyniósł dwie szklanki. Betty upiła łyk, ale prawie natychmiast poczuła nieprzyjemny smak. Napój był gorzkawy, z wyraźną słonawą nutą, co wydało jej się dziwne. Skrzywiła się, nie rozumiejąc, dlaczego koktajl ma taki smak. Przyjaciółka zainteresowała się i postanowiła też go spróbować. Smak rzeczywiście był nieprzyjemny. Napój był zepsuty, ale w tamtym momencie nikt nie zastanawiał się, co mógł zawierać. Nie podjęły tematu, po prostu odstawiły szklanki na bok. Conor nic nie wyjaśnił, spokojnie obserwował ich reakcję, nie okazując żadnych emocji. Jego zachowanie było absolutnie spokojne, jakby wszystko, co się działo, go nie dotyczyło. Nie zaproponował przygotowania nowego napoju, nie próbował wyjaśnić dziwnego smaku, nie wykazał żadnego zainteresowania faktem, że napój okazał się niezdatny do picia. Betty wkrótce zapomniała o tym incydencie, uznając, że napój po prostu się nie udał. Jednak kilka dni później okazało się, że nie był to przypadkowy zbieg okoliczności. Była to pierwsza próba otrucia, która nie powiodła się tylko dlatego, że żona nie wypiła koktajlu w całości. Conor zrozumiał, że popełnił błąd. Teraz musiał sprawić, by następnym razem był to ostatni raz. czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w domu Bowmanów w Rochester, stan Minnesota, wszystko wyglądało jak zwykle. Betty wróciła z pracy późnym wieczorem, czując zmęczenie po intensywnym dniu. Spędziła długie godziny w laboratorium, omawiając z kolegami nowe badania farmaceutyczne. Wróciwszy do domu, planowała trochę odpocząć, zjeść kolację i położyć się wcześnie spać. Conor wiedział, że ten dzień będzie dla niego decydujący.
Pierwsza próba kilka dni wcześniej nie przyniosła sukcesu. Dawka okazała się zbyt mała, a smak zbyt podejrzany. Wyciągnął wnioski i teraz zamierzał działać ostrożniej. Tym razem przygotował się lepiej. W ciągu dnia badał wpływ dodanej substancji na organizm, obliczając, jaka dawka może wywołać pogorszenie stanu, ale nie zabije od razu. Wybrał moment, gdy Betty była zmęczona i nie zwracała zbytniej uwagi na szczegóły. Kiedy weszła do kuchni, zaproponował jej wypicie koktajlu. Wyglądało to naturalnie, ponieważ w ostatnich dniach już robił podobne rzeczy. Zachowywał się swobodnie, nie dając powodu do podejrzeń. Betty wzięła szklankę, upiła kilka łyków i spokojnie wypiła napój do końca. Tym razem smak nie wzbudził jej wątpliwości, ponieważ Conor lepiej przemyślał skład, starannie maskując posmak. Wieczorem Betty zaczęła odczuwać dolegliwości. W ciele pojawiło się osłabienie, lekki ból głowy. Nie wydawało się to czymś poważnym, więc nie przywiązywała do tego wagi. piętnastego sierpnia jej stan się pogorszył. Poranek zaczął się od silnego bólu głowy, nudności i osłabienia. Później pojawiły się biegunka i wymioty, organizm tracił płyny, ale każdy nowy łyk wody wywoływał nowy atak. Do południa stan nadal się pogarszał. Betty ledwo mogła wstać z łóżka. Ciało stawało się ciężkie, temperatura wzrosła, pojawiło się osłabienie mięśni. Do wieczora osłabienie nasiliło się do tego stopnia, że nawet dojście do łazienki stało się problemem. Organizm był odwodniony. Napady wymiotów nie ustawały. Próby zjedzenia czegokolwiek kończyły się tylko kolejnym pogorszeniem. szesnastego sierpnia zrozumiała, że nie może już dłużej radzić sobie sama. Ciało było tak wyczerpane, że nawet zwykły telefon wymagał wysiłku. Skontaktowała się z Mayo Clinic i wyjaśniła sytuację. Tego samego dnia Betty Bowman trafiła do kliniki w stanie krytycznym. Jej organizm był odwodniony, ciśnienie niestabilne, temperatura podwyższona. Lekarze natychmiast rozpoczęli kompleksowe badania. Ale przyczyna gwałtownego pogorszenia stanu pozostawała niejasna. Wstępne analizy wykazały poważne zaburzenia w pracy narządów wewnętrznych. Największy niepokój budziło jelito. Podczas badania wykryto tkankę martwiczą. Oznaczało to, że część jelita przestała otrzymywać wystarczającą ilość tlenu i zaczęła obumierać. Natychmiast podjęto decyzję o interwencji chirurgicznej. Podczas operacji lekarze usunęli dotknięty obszar, ale proces martwicy mógł się utrzymywać. I nie było wiadomo, czy organizm będzie w stanie się zregenerować. Po zabiegu pacjentkę umieszczono na oddziale intensywnej terapii. Podłączono do aparatury. Jednak jej stan nadal się pogarszał. Po kilku godzinach zaczęły zawodzić nerki. Lekarze podłączyli aparat do hemodializy. Ale to nie zatrzymało postępującego pogorszenia. Do osiemnastego sierpnia pojawiły się problemy z wątrobą.
Analizy wykazały gwałtowny wzrost enzymów wątrobowych, co wskazuje na uszkodzenie toksyczne. Krytyczny stan pacjentki wywoływał konsternację wśród personelu medycznego. Betty była młodą, zdrową kobietą, która nie cierpiała na choroby przewlekłe. Nikt nie potrafił wyjaśnić, dlaczego jej organizm rozpadał się tak gwałtownie. W tym czasie Conor Bowman wykazał niezwykłą stanowczość. Wielokrotnie mówił lekarzom, że jego żona ma rzadką chorobę genetyczną. Było to dziwne, ponieważ taka choroba zwykle zaczyna się w dzieciństwie, a Betty nigdy nie skarżyła się na podobne problemy. Medycy sprawdzili dane, ale nie znaleźli żadnych potwierdzeń istnienia tej choroby. Mimo to Conor nadal twierdził, że właśnie ta choroba była przyczyną stanu krytycznego. Co więcej, opowiadał przyjaciołom i krewnym, że Betty umiera właśnie z powodu tej choroby, chociaż lekarze nie mieli żadnych podstaw do takich wniosków. dziewiętnastego sierpnia stan pacjentki stał się krytyczny. Zaczęła się niewydolność wielonarządowa. Serce, nerki i wątroba przestały spełniać swoje funkcje. W płucach gromadziła się ciecz, co utrudniało oddychanie. Mimo działań reanimacyjnych rokowania były niepomyślne. dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie czternastej pięćdziesiąt Betty Bowman zmarła. Dla lekarzy jej śmierć pozostawała zagadką. Ale zachowanie męża budziło pytania. Nie próbował dowiedzieć się, dlaczego tak się stało. Nie zadawał pytań o przyczyny. Nie nalegał na dodatkowe badania. Zamiast tego działał tak, jakby z góry wiedział, co się wydarzy. Zaraz po śmierci Betty lekarze poruszyli kwestię sekcji zwłok. Przyczyna jej śmierci pozostawała niejasna, a standardowa praktyka medyczna zakładała przeprowadzenie badania pośmiertnego. Jednak Conor kategorycznie odmówił. Oświadczył, że jego żona rzekomo zawsze mówiła, że nie chce, aby jej ciało było traktowane jak obiekt do eksperymentów medycznych. Takie oświadczenie wywołało zdziwienie wśród personelu kliniki. Zwykle krewni chcą uzyskać wyjaśnienie, gdy zdrowa osoba nagle umiera. Wielu domaga się dodatkowych badań, zadaje pytania, żąda wyjaśnień. Conor przeciwnie. Nalegał, aby nikt nie przeprowadzał sekcji zwłok i nie szukał przyczyn. Śledczy, których włączono do sprawy, zauważyli jego zachowanie jako podejrzane. Oprócz odmowy ekspertyzy, spieszył się z pogrzebem. Już kilka godzin po stwierdzeniu zgonu Conor załatwił dokumenty na kremację. Chciał, aby proces przebiegł jak najszybciej. Ale lekarze nalegali na przerwę. Nie byli pewni naturalnej przyczyny śmierci i postanowili nie pozwolić mu pozbyć się ciała, dopóki nie przeprowadzą dodatkowych kontroli. Następnego dnia Conor zajął się pisaniem nekrologu. Ten tekst stał się kolejnym dziwnym szczegółem. Nie wspomniał w nim o matce i siostrze Betty, które były dla niej najbliższymi osobami. Zamiast tego wymienił tylko siebie i ich psa. Odnosiło się wrażenie, że świadomie minimalizował znaczenie rodziny Betty, jakby próbował wymazać jej poprzednie życie.
Minęły zaledwie dwa dni, a on zaczął usuwać ślady jej obecności w domu. Wszystkie zdjęcia z żoną zniknęły. Rzeczy osobiste zostały schowane lub wyrzucone. Przyjaciele, którzy go odwiedzali, zauważali, że dom już nie przypominał miejsca, w którym mieszkała kobieta, która jeszcze niedawno była jego żoną. W tym samym okresie zaprosił jednego ze znajomych na drinka. Ten człowiek później przyznał, że spodziewał się zobaczyć Conora w przygnębionym stanie. Jednak po przybyciu do domu odkrył, że wyglądał on na zrelaksowanego, nawet wesołego. W rozmowie Conor nie wyrażał żadnego smutku, nie omawiał tego, co się stało, nie wyglądał jak człowiek, który stracił żonę kilka dni temu. Po tygodniu Conor ostatecznie dał do zrozumienia, że jego życie toczy się dalej. Do domu wprowadziła się inna kobieta. Nowa ukochana szybko zajęła miejsce, w którym jeszcze niedawno mieszkała Betty. Było to szokiem dla krewnych i przyjaciół zmarłej. Takie zachowanie nie tylko budziło pytania. Wskazywało na to, że śmierć żony nie była dla Conora niespodzianką. Kilka dni po pogrzebie zaczął omawiać ze swoimi kolegami i znajomymi wypłatę ubezpieczenia, którą otrzymał po śmierci żony. Kwota wynosiła pięćset tysięcy dolarów. Opowiadał o tym bez żalu czy smutku. W jego tonie nie było żałoby. Nie mówił o tym, że wolałby odzyskać żonę zamiast pieniędzy. Przeciwnie. Odnoszono wrażenie, że jest zadowolony z tego faktu. Wielu znało Betty. Szanowali ją jako specjalistkę. Dobrze się do niej odnosili. Znajomi i przyjaciele spodziewali się, że jej mąż będzie w stanie szoku, ale zamiast tego wyglądał zbyt spokojnie. Niektórzy z tych, którzy słyszeli jego rozmowy, zauważali, że mówił o wypłacie ubezpieczenia tak, jakby nie była to tragedia, ale rozwiązanie jego problemów finansowych. Śledczy, którzy zaczęli badać tę sprawę, zainteresowali się jego sytuacją finansową. Wkrótce okazało się, że Conor miał znaczne długi. Jeszcze podczas studiów zaciągnął duże kredyty, które nadal się gromadziły. Jego sytuacja finansowa była niestabilna. W przeciwieństwie do żony, która miała stabilną i dobrze płatną pracę, Conor był finansowo zależny. Kontynuował naukę, a jego pensja na rezydentury nie pozwalała pokryć wszystkich wydatków. Kiedy śledczy zaczęli głębiej analizować zachowanie Conora po śmierci żony, wypłynęły inne dziwne rzeczy. Jeszcze przed otrzymaniem wypłaty ubezpieczeniowej nie podejmował prób znalezienia innych źródeł dochodu, nie wyglądał na zaniepokojonego swoją przyszłością. Takie zachowanie wzbudziło podejrzenia. Gdyby jego żona zmarła nieoczekiwanie, przynajmniej próbowałby dowiedzieć się, dlaczego zmarła. Mógłby kwestionować kompetencje lekarzy, żądać wyjaśnień, nalegać na kontrolę. Ale zachowywał się tak, jakby dokładnie wiedział, co się stało i rozumiał, że dalsze dochodzenie tylko stworzy mu problemy. W rezultacie śledztwo doszło do wniosku, że jego sytuacja finansowa mogła być jednym z kluczowych motywów przestępstwa.
Conor był zainteresowany otrzymaniem pieniędzy, a śmierć żony była dla niego korzystniejsza niż rozwód. Ci, którzy znali Betty, nie mogli uwierzyć, że człowiek, który był obok, mógł z zimną krwią rozprawić się z nią dla korzyści materialnych. Jednak zachowanie Conora, jego stosunek do wydarzenia i jego sytuacja finansowa wskazywały, że śmierć Betty nie była przypadkiem. Śledczy wystąpili o próbki krwi, które pobrano od Betty w okresie jej hospitalizacji. Analiza laboratoryjna wykazała obecność toksycznej substancji, która natychmiast zwróciła uwagę ekspertów. We krwi zmarłej wykryto wysokie stężenie kolchicyny, substancji stosowanej w praktyce medycznej, ale śmiertelnie niebezpiecznej przy przekroczeniu dawki. Ta trucizna rzadko występuje w przypadkach celowego zatrucia, ponieważ trudno ją zdobyć bez profesjonalnego dostępu. Główne zastosowanie kolchicyny to leczenie dny moczanowej. Jednak jej właściwości toksyczne czynią ją niezwykle niebezpieczną przy niewłaściwym zastosowaniu. Objawy przedawkowania w pełni pokrywały się z obrazem klinicznym stanu Betty. Najpierw wymioty, biegunka, osłabienie, następnie niewydolność narządów wewnętrznych i martwica jelit. Po uzyskaniu tych danych śledczy zaczęli ustalać, kto mógł mieć dostęp do tej substancji. Ustalili, że Conor Bowman, pracujący w dziedzinie medycyny, miał całą niezbędną wiedzę o kolchicynie. Co więcej, wcześniej pracował w Centrum Kontroli Trucizn, gdzie studiował wpływ różnych związków toksycznych na organizm człowieka. To odkrycie stało się pierwszą poważną podstawą do sprawdzenia jego udziału w wydarzeniu. Śledczy zaczęli przesłuchiwać przyjaciół i krewnych zmarłej. Przyjaciółka Betty, która była u niej w domu dziesiątego sierpnia, opowiedziała o dziwnym epizodzie z koktajlem. Przypomniała sobie, że napój miał gorzkawy i słonawy posmak, a kiedy obie go spróbowały, doszły do wniosku, że był zepsuty. Kobieta przypomniała sobie także swój żart, wypowiedziany w tamtym momencie. Przypuszczała, że Conor mógł coś dosypać do napoju. Wtedy obie się roześmiały, nie przywiązując do tego wagi. Ale teraz te słowa zabrzmiały zupełnie inaczej. Detektywi zwrócili uwagę na ten epizod, ponieważ mógł wskazywać na to, że próba otrucia miała miejsce wcześniej niż sama hospitalizacja. Jeśli pierwsza dawka była niewystarczająca, logiczne było założenie, że Conor powtórzył swoją próbę, zwiększając stężenie substancji. Krewni Betty, w szczególności jej matka i siostra, powiedzieli, że krótko przed tragedią mówiła o zamiarze złożenia pozwu o rozwód. Przypomnieli sobie, że nie była szczęśliwa w małżeństwie i poważnie rozważała możliwość zerwania relacji. Zebrane dane wskazywały, że śmierć Betty mogła być nie tragicznym przypadkiem, ale starannie zaplanowanym przestępstwem.
Po uzyskaniu dowodów na możliwe otrucie i wykryciu we krwi Betty śmiertelnej dawki trucizny, śledczy zaczęli zbierać dodatkowe dowody. Wystąpili o dostęp do miejsca pracy Conora w Mayo Clinic, gdzie odbywał rezydenturę medyczną. Przeszukanie jego komputera służbowego ujawniło niepokojące fakty. W historii przeglądarki znaleziono zapytania, które mówiły same za siebie. Wśród nich były następujące frazy. Dawka śmiertelna kolchicyny. Jak ukryć ślady trucizny. Jak policja śledzi historię wyszukiwania. Czy można ukryć ślady zakupów na Amazonie? Te zapytania stały się kluczowym ogniwem w śledztwie. Mówiły o tym, że Conor z wyprzedzeniem badał kwestię śmiertelnych dawek i próbował zrozumieć, jak uniknąć wykrycia dowodów. Ponadto podczas sprawdzania jego kont na platformach internetowych ustalono, że zamawiał preparaty, które nie miały związku z jego praktyką medyczną. Wśród nich znajdowały się kolchicyna i azotan sodu. Azotan sodu również budził zainteresowanie. Substancja ta była wykorzystywana w przemyśle chemicznym, a także w przemyśle spożywczym. Ale przy określonych dawkach stawała się toksyczna. Śledczy doszli do wniosku, że Conor testował różne substancje, aby znaleźć optymalny sposób na niezauważalne wyeliminowanie żony. dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku organy śledcze wydały nakaz aresztowania Conora Bowmana. W tym momencie śledztwo miało już wystarczająco dużo dowodów wskazujących na jego udział w śmierci żony. Zebrane poszlaki, analizy laboratoryjne, zapytania w jego komputerze służbowym, podejrzane zachowanie po tragedii utworzyły solidną bazę dowodową. Aresztowanie nastąpiło rano w jego domu w Rochester, stan Minnesota. Policjanci przybyli z nakazem, a Bowman został zatrzymany bez stawiania oporu. Zachował spokój, nie wyrażał agresji, ale też nie próbował się usprawiedliwiać. W jego zachowaniu nie było oznak strachu ani paniki, co zaniepokoiło śledczych. Sąd wyznaczył kaucję w wysokości dwóch milionów dolarów, ale Bowman nie był w stanie wpłacić tej kwoty. Jego sytuacja finansowa po aresztowaniu zmieniła się, konta zostały zamrożone. Pozostawszy bez środków, znalazł się w areszcie w oczekiwaniu na proces. Śledztwo nadal zbierało dodatkowe dowody, aby stworzyć pełny obraz przestępstwa. Równolegle prowadzono pracę z jego otoczeniem, kolegami i znajomymi. Analizowano korespondencję, operacje bankowe, możliwe motywy finansowe. Proces dopiero się rozpoczynał, ale już na tym etapie było jasne. Conor Bowman nie będzie mógł uniknąć sprawiedliwości. Po aresztowaniu Conora rodzina i przyjaciele Betty domagali się maksymalnej kary. Dla nich nie pozostawało wątpliwości, że jej śmierć była wynikiem starannie zaplanowanego przestępstwa. Nalegali na dożywotnie więzienie, uważając, że człowiek zdolny do popełnienia tak zimnego morderstwa nie powinien mieć możliwości kiedykolwiek wyjścia na wolność.
Śledztwo nadal pracowało nad sprawą, zbierając dodatkowe dowody. W rękach prokuratorów był już szereg niepodważalnych dowodów potwierdzających winę oskarżonego. W najbliższym czasie spodziewano się rozpoczęcia postępowania sądowego, a strona oskarżenia przygotowywała materiały, które miały ostatecznie umocnić ich pozycję w sądzie. Dla rodziny zmarłej proces oczekiwania był trudny. Nie mogli pogodzić się z myślą, że człowiek, który przez długie lata był przy Betty, stał się przyczyną jej śmierci. Jej matka i siostra nie znajdowały sobie miejsca, uświadamiając sobie, że Betty ufała człowiekowi, który z zimną krwią planował jej zabójstwo. Wspominały, jak dzieliła się z nimi myślami o rozwodzie, jak mówiła, że nie chce już być z Conorem i nie mogły uwierzyć, że ta sytuacja zakończyła się w tak straszny sposób. Przyjaciele Betty również nie pozostawali na uboczu. Wielu z nich występowało jako świadkowie w tej sprawie, dostarczając ważnych informacji, które pomagały śledztwu. Wspierali rodzinę i domagali się sprawiedliwej kary. Dla nich ważne było, aby morderca nie uniknął odpowiedzialności. Po jego aresztowaniu dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku organy śledcze nadal zbierają dowody i przygotowują się do procesu sądowego. Data rozpoczęcia procesu nie została jeszcze wyznaczona.